Od dłuższego czasu tak wielkiej kampanii o tak dużym budżecie nie było. To jest rzeczywiście też jedyna kampania tego typu finansowana z regionalnych funduszów operacyjnych. Kraków Małopolska rzeczywiście zgarnęły dość sporą kwotę, 16 milionów, z czego 4 miliony dla Krakowa. Operatorem będzie Małopolska Organizacja Turystyczna. No i przede wszystkim to, co wiąże się też z turystyką zrównoważoną. My chcemy profilować turystykę, nie czekamy, aż goście przyjadą sami. Jesteśmy proaktywni i staramy się w poszczególnych segmentach budować szerokie partnerstwa i budować określony wizerunek miasta mającego kompletną, różnorodną ofertę dla każdego właściwie targetu turystyki.
Kampania będzie trwała 2 lata i mamy nadzieję, że już w tym roku i mam nadzieję w przyszłym, w kolejnych latach przyniesie efekty w postaci zwiększonej liczby gości zagranicznych przyjeżdżających do naszego miasta. Wybraliśmy ich, bazując oczywiście na badaniach ruchu turystycznego, ale też pytając przedsiębiorców, na których rynkach docelowych najlepiej tak naprawdę ta kooperacja się udaje. I wskazali Niemcy i Wielką Brytanię. I tam przede wszystkim ten przekaz reklamowy jest kierowany, ale też stwierdziliśmy, że warto wykorzystać materiały kampanijne i w roku 2023 będziemy komunikować również do Skandynawów, do Austriaków, do Szwajcarów, a docelowo również i do Amerykanów.
Szerokie spektrum narzędzi multimedialnych, które zostaną zastosowane. Są piękne plakaty tej kampanii. Będziemy zapraszać te samorządy też do nas, no bo trzeba jakoś zachęcić i przede wszystkim nawiązać z samorządami współpracę, żeby tutaj one też nam w jakiś sposób robiły reklamę i pomagały. Myślę, że takie bezpośrednie spotkania i współpraca w terenie jest najbardziej efektywna w takich kampaniach.